Bracia, postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus nas umiłował i samego siebie wydał za nas. Mężowie, miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo, aby sam stawił przed sobą Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, lecz aby był święty i nieskalany.
Bóg względem każdego człowieka ma swój plan. I ten Boży plan względem was, droga Anno i Andrzeju, Pan Bóg ma poprzez powołanie małżeńskie. Powołanie piękne, zaszczytne, bardzo odpowiedzialne i bardzo trudne. Dzisiaj, kiedy rozpoczynacie to życie sakramentalne, uświadamiajcie sobie, że czymś najważniejszym tej szarej codzienności będzie prawdziwa miłość. I to jest ten fundament udanego, szczęśliwego małżeństwa. Kiedy święta Teresa od Dzieciątka Jezus zapytana, co znaczy kochać, powiedziała bardzo prosto. Kochać to znaczy chcieć dobra ukochanej osoby.
Anna zawsze będzie chciała dobra Andrzeja, a on jako mąż zawsze będzie chciał dobra żony, a jako rodzice zawsze będą chcieli dobra dzieci. I to jest to bardzo proste, jasne określenie. Słyszeliście przed chwilą, że miłość wszystko znosi. A więc ile musi Anna naznosić się tego Andrzeja w życiu? Ile Andrzej będzie musiał przez fochy Anny też wszystko musi znosić? Ile musicie znieść, dobrze wychowując swoje dzieci? To jest właśnie miłość prawdziwa wszystko znosi. Chcę wam życzyć dzisiaj, abyście żyli tą piękną i prawdziwą miłością względem siebie i względem Boga. Życzę wam na co dzień też zdrowia, abyście mogli podejmować te wszystkie trudy, przedsięwzięcia, które związane są z waszym życiem, z waszym małżeństwem. Tego z całego serca wam wszyscy dzisiaj życzymy. Amen.
Ja, Bartłomiej,
Biorę Ciebie, Anno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
biorę Ciebie, Anno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Anna.
Zuzia kochana.